Spotkanie wigilijne. W pracy, w urzędzie, w szkole, w przedszkolu, a szef musi wtedy przemówić. To moment, który zapada w pamięć. Ale czy zawsze wiesz, co powiedzieć, by poruszyć serca i stworzyć magiczną atmosferę? Co zrobić, gdy brakuje słów? Jak stworzyć przemówienie, które poruszy i rozbawi, a jednocześnie będzie pełne świątecznego ciepła? Nie martw się, jesteśmy tutaj, by pomóc, bo mamy rozwiązanie. Nieważne, czy jest to uroczystość firmowa, szkolna akademia czy świąteczne spotkanie w urzędzie. Napiszemy dla Ciebie słowa, które zachwycą każdego. Bo święta to czas, który warto celebrować bez stresu. Nie masz pomysłu na wigilijne przemówienie? Nie szkodzi! My mamy ich aż za dużo. Napiszemy dla Ciebie przemówienie idealne, ciepłe słowa pełne świątecznej atmosfery. Odrobinę humoru, który rozluźni atmosferę. Skrojone na miarę Twoją, miejsca, w którym przemawiasz oraz Twojej wrażliwości. Niech Twoje przemówienie będzie jak święta ciepłe, zabawne i niezapomniane. A Ty będziesz wyglądać na kogoś, kto zawsze wie, co powiedzieć. Świąteczna magia w słowach przygotowana specjalnie dla Ciebie. Twój głos, nasza treść. Razem stworzymy coś wyjątkowego. Zadzwoń lub napisz.